Co chcesz teraz zrobić?
Która jest
Kurde, powiem wam, że pośmieszkowaliśmy, ale wydaje mi się to bardzo ciekawym pomysłem, żeby właśnie to zrealizować. Ja uważam, że to była najciekawsza ogólnie loteria. Taka zupełnie inna, zrobiona z dystansem. No bo skoro można robić takie rzeczy, że samemu powołuje się już tą komisję, wystarczy, że ktoś ma te zaświadczenie zrobione. Ela Gawin, bo Ela Gawin by się wystroiła. Bo też typujecie Ela Gawin. W ogóle nie wiem, co ostatnio u Eli Gawin. Nie wiem, czy ona streamuje. Albo wiem, kogo bym wziął.
Zacznijmy właśnie. Od kogo zacznijmy? Kto chce tutaj coś powiedzieć? Może od Moniki. Może od Moniki?
Proszę o Sandrę.
Słucham?
O, to jest moja komisja kontroli loterii. Tą trójkę bym wziął. Czyli, no co ty mały, jak ona śpiewa? Pragniesz me bimbały, tajemnicza Monika i tutaj przewodnicząca komisji. I ja to, jeżeli będę robił loterię, to właśnie taką zrobię.
Sandra ma pierwszeństwo, niech Sandra mówi.
Ja mam mówić?
Chciałaś coś?
Dobrze. O, podgłośniony mikrofon, to okej. No co mam z tobą walczyć? No to zawalczymy, nie?
Oczywiście niech to będzie honorowa walka.
A Monika chciała coś przekazać?
Zobaczymy, co będzie. Tak, pani Izabelo, po pierwsze chciałabym wziąć i powiedzieć, że wszystkie mity, które są
Halo, słychać mnie?